Już niedługo z takim widokiem w Mościcach będziemy mogli się pożegnać. Miejski Dom Sportu przy ulicy Traugutta całkowicie zmieni swoje oblicze. Aż 10 milionów złotych pochłonie ta kompleksowa modernizacja obiektu, z którego tarnowianie korzystają od 46 lat.
15 maja generalny wykonawca wchodzi na plac budowy. Zgodnie z kontraktem ma to skończyć do 31 marca roku 2015, zresztą zgodnie z zapisami wieloletniej prognozy finansowej przyjętej uchwałą Rady Miejskiej w Tarnowie. Z wstępnych rozmów wynika, że jeżeli wykonawca będzie w niezłej sytuacji finansowej, postara się to skończyć w przyszłym roku, jeszcze w przyszłym roku w okolicach końca jesieni i początku zimy.
Kompleksowa modernizacja basenu, ale także sal sportowych i siłowni. Wszystko będzie tutaj zupełnie nowe. Do remontu obiektu dołożyło się Ministerstwo Sportu i Turystyki.
I mnie to jest tym bardziej bliskie, że jest to klub, w którym się wychowałem, w którym spędziłem całą tą taką młodość sportową, więc moje serce tutaj jest i serce się raduje, że to wszystko zaczyna działać i że to powróci wszystko do takiego stanu, jak należy, by to nie niszczało, nie rdzewiało, jak to w tym momencie wygląda, bo tak naprawdę do tej pory to było taka próba łatania, ratowania tego obiektu, by się nie posypał całkowicie.
Jedyny minus jest taki, że przez 2 lata tarnowianie będą mieli do dyspozycji tylko jeden basen przy ulicy Piłsudskiego. Ale chyba jest na co czekać. Julita Majewska, Tarwizja.